Minęła szesnasta w T V N dwadzieścia cztery. Czas na fakty po południu. Diana Rudnik, witam Państwa i zapraszam. dwudziesty szósty dzień wojny, dwudziesty szósty dzień rosyjskiej inwazji na Ukrainę. Na celowniku nieustająco Kijów. Nie cele wojskowe, a obiekty cywilne. W nocy bomby spadły na trzy stołeczne dzielnice, zginęło co najmniej osiem osób. Ukraińcy twardo się bronią, mieszkańcy okupowanych miast ani myślą o poddaniu się na wielu odcinkach frontu. Rosyjska inwazja po prostu stanęła w miejscu, a są też miejsca, gdzie wręcz musi się cofnąć. Raport przygotował Tomasz Pupiec. Jest na wojennej mapie Ukrainy miejsce symbol bezwzględnego okrucieństwa tej wojny, zbrodni na cywilach, określanej wprost mianem rzezi. Mariupol, oblężony przez Rosjan, bombardowany, ostrzeliwany, niemal kompletnie zniszczony, coraz bardziej opustoszały przez głód i deportację i wciąż się nie poddaje. Rosyjskie ultimatum zostało odrzucone. Angelika Maj. Miało być o sytuacji w Ukrainie, o zagrożeniu ze strony Rosji, o pomocy uchodźcom. Po części było, ale dość nieoczekiwanie. Spotkanie premiera z liderami ugrupowań parlamentarnych zdominowało, zdominowało hasło zmiany w konstytucji. Wśród nich wyłączenie wydatków na obronność z reguły finansowej. Zdziwienie, zaskoczenie tak, ale na razie nikt nie powiedział z góry nie. Martyna Olkowicz. Razem z Ukrainą i dla Ukrainy, bo muzyka łączy i daje nadzieję, bo gesty też są ważne, choć pomoc taka konkretna, finansowa teraz najważniejsza. To był wieczór pełen wzruszeń, koncert z ważnym przesłaniem solidarności, jedności i wielkiego wsparcia. Każda złotówka, która popłynie do Polskiej Akcji Humanitarnej, będzie przekazana na potrzeby Ukrainy, a dzięki Państwa hojności i empatii udało się zebrać tych złotówek naprawdę dużo. Marta Warchoł. I te muzyczne, i te finansowe podsumowania niedzielnego wydarzenia jeszcze w faktach po południu wrócą. Będzie też o dyplomatycznym wsparciu dla Ukrainy. Prezydent Biden w ramach wizyty w Europie w piątek będzie w Warszawie. Za chwilę szczegóły. Proszę koniecznie z nami zostać. Poniedziałkowe wydanie faktów po południu. Diana Rudnik, witam ponownie i ponownie zapraszam. Kolejne tematy przed nami. W piątek lądowanie, w sobotę spotkanie z prezydentem Dudą, Joe Biden z wizytą w Polsce. Te rozmowy w ramach podróży amerykańskiego prezydenta do Europy. A plan tej podróży wypełniony po brzegi, udział w nadzwyczajnym szczycie NATO, szczyt grupy G siedem plus, spotkanie z przywódcami państw unijnych. Temat jeden i oczywisty. Sytuacja w Ukrainie, zagrożenie ze strony Rosji, bezpieczeństwo wschodniej flanki NATO. Zresztą o tym w Brukseli także dziś. O tych najważniejszych akcentach dyplomatycznych już teraz dla Państwa Maria Bilińska. dwudziesty szósty dzień rosyjskiej inwazji w Ukrainie. Ostrzał Kijowa, rakiety spadły na trzy dzielnice, alarmy bombowe we Lwowie. Wszystkie aktualne doniesienia z wojennych frontów już teraz od Jana Niedziałka. Jan.